I głowicę tam, nie wiem, frezował.
No.
Że jak później założył silnik i te tłoki, to tak nam ustawił rozrząd, że nam wyszedł tłok bokiem. <laughs> Dawidek.
Mm.
No to ty mów, gdzie idziemy, bo na taką grę to wiesz.
Ja muszę rozrząd wymienić, wiesz? Bo jeszcze nie był wymieniany, a musi być, kurde.
Hmm.
Pierwszy raz koło stówy.
Połowa rozrządu już
A potem wiesz, co się robi, jak się nie rozrządu wy- nie wymienia. To się różne cuda dzieją z silnikiem. Dobra, Jasiu, bo chodzi o to, żeby oni nie stream snajpowali nas.
Myślę, że się opłaca. Ale oni wiedzą, bo oni bo, bo moją postać poznają po twarzy, stary. Oni czekają, wszyscy patrzą teraz na widok w samolocie, kiedy nie zniknę.
Mm. Dobra, to lecimy, stary, tutaj, patrz.
No.
Tam ci pokazałem.
Już poleć, lecę.
O kurde, ale żeś zaskoczył wszystkich, kurde.
Nie.
<laughs> A ja nawet nie wiem, gdzie ty lecisz.
Lecimy se tutaj. Ja nie wiem w ogóle gdzie. A ty tam.
Nie, to źle, to, to już teraz nie.
To nie tutaj.
To zaznacz gdzieś, to zaznacz.
Leć tutaj.
Gdzie? Nie muszę na hangary.
Tu, czekaj, ja to muszę nagrać osobno. To jest to.
No to gdzie? To gdzie lecimy?
Stary, no na hangary tutaj.
Hangarownia.
Kamerkę daj na mapie. A co myślicie, że ludzie mnie nie poznają? Nie, gdzie jestem?
Stream snajperzy do robot, ale żeśmy ich, kurde, i tu mało osób teraz, Jasiu, wiesz?
Ale stream snajperzy są dobrzy, bo oni zazwyczaj patrzą na streama i nie na ekrany.
I, i oni mają opóźnienie w głowie.
<laughs> Kurde. Opóźnienie mają i myślą, wiecie, że wy jesteście tu, to myli też. Ja nie umiałbym tak chyba kogoś snajpić.
Jasiu, to... Mm, to trzeba umieć.
Bo po pierwsze mam godność. To jedno, godność człowieka mam, a po drugie...
<laughs> Człowieka? Ciebie to nie bawi. Jasiu chyba coś dobrego znalazł, że kurde nic nie mówi.
Mhm. No ja znalazłem broń maszynową.
Tak zwaną maszynówkę.
Nie wiem, czy tacy stream hunterzy tutaj istnieją wśród naszych widzów. Mi się wydaje, że oni są uczciwi.
A to nie lepiej na przykład...
Przeszukałeś już jakiś hangar? Ten tu na przykład, do którego idę, czy nie?
Wiesz co? Nie, bo ja jestem daleko od ciebie.
O, co to za... O kurde, myślałem, że to wyrzutnia rakiet, a to
Stary, ale ja ci chcę tylko powiedzieć, <laughs> ja ci tylko powiem, że strefę mamy bardzo daleko i jest ustawiona jeden trzy, więc trochę szybciej będzie się poruszać.
broń mili razem z... No to musimy znaleźć samochód bardzo szybko i wyjaśnić to wszystko.
Bardzo spoko. Jezu, ja pamiętam, Jasiu, a czemuś ty miał... Jasiu miał problem, jak ja przychodziłem do sklepu, gdzieś jeździliśmy i ja byłem miły do, do pani zawsze i mówi, Boże, słyszysz, jak ty gadasz?
Bonkol, bo ciebie trzeba, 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 ciebie trzeba usłyszeć po prostu, jak ty się... No to...
No i tak, dzień dobry, witam. I na przykład...
No właśnie to tak mówisz. Dzień dobry, witam.
I potem...
Stary, no jakbyś chciał dziecku dać cukierka i porwać je w krzaki, nie?
A ja potem...
No tak.
<laughs> A, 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 a dziękuję bardzo. No stary, no jestem kulturalny przy na przykład...
Ale nie brzmisz no naturalnie, no brzmisz bardzo tak jakbyś, wiesz, jakbyś grał.
Proszę bardzo. Ale ta pani mnie nie, ale ta pani mnie nie zna, to myśli, że dla niej to jest naturalność bycie grzecznym.
Jakbyś chciał ją porwać, tą panią. Ja nie wiem. Myślę, że tak brzmisz, to ona to jest ogólnie to brzmi nienaturalnie.
Hmm, czyli dla ciebie naturalnym jest...
Ty, ktoś tam wziął samochód.
Wiem, ja chciałem ten samochód i już nam go ukradli.
Tu jest inny samochód, ale oni tak wzięli i pojechali kawałek.
Dobierz, bierz go.
No to ja go biorę.
A widzę.
Ty, oni zaraz wysiądą, bo czuję.
Oni są przy tu, no. To będzie nawalanka, ja się bier ten samochód, oni na ciebie popatrzą.
Biorę go. Ale mam cię wziąć i jechać po ciebie, czy co?
Nie, tutaj kurde musisz się skupić teraz. Widzę, samochód jest przede mną. Dobra, jest przede mną, Jasiu. Uważaj, tylko nie rób głupot. Dobra, podchodzę blisko tego hangaru, gdzie oni są.
Widzę, widzę, widzę ich. Trafiłem go chyba raz.
Kurde, nie dostał ani razu.
No ja raz chyba trafiłem, wiesz, siadał.
Ja pierdzielę, jak to jest możliwe? Dobra. No to uciekł, kurde.
O, dobra.
Polutował i se poszedł. Dobra, Jasiu, pogoń.
Ech, ja go miałem z boku, ale wiesz, już tak.
To było dziwne bardzo.
O, jakiś kompensator mam, co to robi?
To ci kompensuje.
No jak masz za krótką lufę, to może ci skompensować niedoskonałości twojej lufy.
Chodź, Jasiu.
Ty prowadzisz.
Idziemy w strefę bezpieczeństwa.
No, jedź w strefę bezpieczeństwa. Pojedziesz bez mamusi kiedyś na wakacje, to zobaczysz, czym się płaci. Ludzie, no ja robiłem w Stanach, raz płaciłem wizą, a raz Mastercard. No zależy, co działało akurat. Raz ta działała, raz ta. Dobrze mieć dwie karty za granicą. Jak płaciłem normalnie wizą taką debetówką, jaką mam w domu i bardzo dobrze działała tutaj, ta, taka jaką mam normalnie używam. No, ale też czasem kredytówką płaciłem. Ale raczej debetowa mnie chyba nigdy nie zawiodła specjalnie. Przed nami chyba koleś był.
Wow!
Seta, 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 nie wstawaj tu.
A spoko, spoko, spoko.
Na górce, dawaj, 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 seta.
Spoko, spoko.
Tylko nas tu gdzieś nie wysadź przypadkiem.
Nie, nie, nie. Dobra, już nie widzą nas.
Jedź tam dalej do strefy i później się będziemy szczali z nim.
Niech się tu strzelają, kurde, frajerzy, nie?
Bo ja dostałem, nie? Ja jestem ranny.
Mm, chyba ci rzęsa do oka wpadła.
Weź tam na te plażowe domki gdzieś pojedź. Ja tam lubię lutować.
To by trzeba od razu na Sosnówkę lecieć, ja bym, ja bym jechał, bo...
Nie, tu na południe, na te plażowe domki.
Chciałbyś tak trochę plażowo?
A chyba że chcesz na Sosnówkę, bo będziemy później przez wodę musieli. No można, no.
Bo jest mo... A nie, to łodzią popłyniemy.
Ale to ja bym najpierw apteczki zabrał, zanim nas ktoś na moście zacznie strzelać.
No to jedziemy, dobra. To go na plażę. Bo na plaży fajnie jest.
No, można się wykąpać fest.
La la la. Ti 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 ti.
A, ale Logan ma Mobile Bank i wie lepiej. Wiecie, to ja wczoraj, właśnie wczoraj patrzyłem, bo może ja sobie tak myślę, może ja sobie taką ekskluzywną kartę wezmę. I na przykład jest taka karta mBanku, która pozwala wchodzić do tych V I P saloników na lotniskach, co by mi się bardzo przydało, bo czasem teraz na lotnisku tak czasem jestem, tak?
Ty byś był ekskluzywnym człowiekiem?
E, tylko że to kosztuje dziewięćset złotych rocznie, nie? Ta karta.
No i moi drodzy, no albo chcecie być ekskluzywni, no ekskluzywność kosztuje i mieć wejście do saloników, albo nie.
Ale ekskluzywność kosztuje, nie?
Ja idę bliżej wody, będę lutował, ok?
Dobra, no ja dalej.
Może są jakieś opcje tych kart.
<clears throat>
A no, ale jak wydasz tą kartą, zrobisz zakupów za dziewięćdziesiąt tysięcy w ciągu roku, to nie płacisz nic. Więc spoko.
To się opłaca robić duże zakupy.
Tak. Ty nie masz jakiejś apteczki? Znaczy może nie apteczki, ale...
Nie, tu jest... Znaczy mam jeden zestaw, ale tylko jeden. No wiesz, w tej grze generalnie ludzie nie będą mieli dużo lutu, bo tutaj jest taka sytuacja, że wszyscy się poruszają szybko, nie?
No zależy gdzie wylądowali.
Nie.
Jak ktoś na lotnisku na początku wylądował, to ma Eldorado.
Nie ma czasu na głupie... Nie ma czasu na głupie zabawy. Eldorado!
O, plecak przynajmniej mam.
Ajajaj, nie zdążyłem. O, jakiś stream sniper tu się odezwał, kurde. Ajajaj, nie zdążyłem.
<laughs> dziewięćdziesiąt jeden zakupy w Biedronce, nie? Ja tak do Biedronki to tak jeżdżę, ja bardzo nie lubię ogólnie robić zakupów.
A ja też, ale...
Więc jeżdżę jak mi się jedzenie skończy, a że jestem, wiecie, tutaj w mieszkaniu sam, no to też tak nie jem za często, nie?
A czy robisz tak, że jesteś głodny i wtedy, i wtedy będąc głodnym robisz błąd, bo idziesz na zakupy i kupujesz wszystko, a może to...
Znaczy nie jem za często, za dużo nie jem. Zawsze, bo zazwyczaj idę na zakupy, jak już nie mam zupełnie co do jedzenia, no i kupuję wszystko.
No to właśnie wtedy masz smaka na dużo rzeczy, kurde.
No ale ja nie mam czegoś takiego, że mam smaka, bo ja idę do Biedronki, ja tam myślę, na co możesz mieć smaka w Biedronce, jak tam jest wszystkiego po jednym.
Ale, ale kabanosy muszą być, co?
No dobra, kupiłem sobie koreczki po giżycko, kurde, muszę się wam przyznać, ostatnio zaszalałem.
Jak po jednym. Ale są dobre, po kaszubsku są takie czerwonej zalewie są?
Po kaszubsku, o właśnie, po kaszubsku.
W czerwonej zalewie są.
Nie, to są w jakimś takim tłustym.
Tłustej czerwonej takiej, dobre są.
No ale takie śledziowe, nie. No ale to wiecie, to sama cebula. Zjadłem kilka, trzy koreczki zjadłem i już kurde koniec prawie, nie?
Sama cebula i gdzieś tam jest kawałek. Mm. To się nie zdążyłeś delektować, to już koniec.
No się coś nie bardzo zdążyłem nadelektować, ale problem jest taki, że w Biedronce jak kupię chleb, to wiesz, choćbym miał się...
Nie, ja tego chleba nie, ja nie lubię tych z marketów.
To ja wiem, to jakbym za karem go musiał jeść, nie? No to... No i co teraz zrobić, nie?
Ja powiem ci, z tych marketów są dobre na przykład kajzerki, ale to musi, je bierzesz i je jesz od razu, w sensie one jak są świeże, a jak ci poleży pół dnia, to już koniec.
Czy do piekarni? Ja nie mam piekarni tu. Mm, Die Kaiser. Jak jest po, po niemiecku kajzerka?
D D K...
Die Käse.
Nie, Dikejzy to jest... D, nie, Dikejzy to jest ser Kejza.
No to Käse to jest, no...
Kejza, hopie, wiesz co to jest kejza?
Kiza, no to...
A robi, u ciebie w domu pewno robiono ten house kejza, czy nie robili house kejzy?
Nie, ale wiesz co, wczoraj Folfish oglądałem, mi się wydaje, że ona po śląsku goda.
To jest ser z kminkiem.
Ale się nigdy nie przyznaje do tego, naprawdę.
Ja, o ja, godo, ja... Mm.
Naprawdę, bo wyczułem w jej głosie akcent taki.
Dobra, ale ci powiem, uwierz mi, ja ją raz w życiu widziałem i słyszałem i ta osoba na pewno nic nie ma wspólnego ze Śląskiem.
No jak może nie mieć, jak ci mówię, że zaciąga, kurde. Mówię ci, że zaciąga.
Ona jest stuprocentowo z Warszawy, albo gdzieś...
Przecież ona jest stąd, stary. Jak z Katowic jest.
Ciekawe, co to znaczy skąd. Ale wiesz, że jak ktoś mieszka w Katowicach, to, to może mieszkać tylko tam.
Mówię ci, ale ona ma korzenie, kurde, takiego Ślązoka ma, na, mówię ci.
Ej, jadą! Jadą wariaty!
Gdzie?
Zabit. <laughs>
Coś ci tam zrobił. Mnie tam nie ma w ogóle, mam tam być?
Jaka fikołka! Nie, Jasiu, ale tu fikołek był elegancki, panie, kurde.
Wiesz, że są dobre bułeczki z ciasta francuskiego, z czekoladą, Jezu, ale to wiecie, rozumiecie, to jest dobre, jak to kupicie i jecie, bo jak to chwilę poleży, to już się robi taki po prostu kamień, jaki, jakaś, nie, masakra. Ja nie mam jakiegoś super podniebienia, nie, tam nie wiadomo co, no ale to jest po prostu taki typowy chleb z marketów.
Jasiu, a powiedz mi jedno, czy ty jesteś, czy ty się uważasz za znawcę piw kraftowych?
Nie.
A jesteś smakoszem tych piw?
No, wiesz co, mam smaka na nie, mógłbym <laughs> powiedzieć.
Ale ogólnie różne piwa piszesz tam w życiu pił i te zwykłe i niezwykłe, nie?
Tak, ale ja nie powiem, co ja, ja nie wiem, co ja piłem, bo ja nie znam nazw.
Ale dobra, ale bo jest, ale czy ty jesteś chętny, bo będę brał gościa specjalnego, na przykład Niklausa, i wtedy bym wziął i na przykład zlecam, nie wiem, Patty i nie wiem jakie, nikt nie wie, daję jej i ona idzie kupić dziesięć różnych piw.
No, to mnie możesz wziąć. No.
I my wtedy mamy blind test i, mu, i oceniamy.
Powiem ci, że wysyłanie Patty po piwo, to ja jestem za to.
Co?
To ja jestem za tym, żeby babę po piwo wysyłać i <laughs> robić.
Nie, ale właśnie, ale, ale właśnie, ale właśnie o to, ale właśnie o to chodzi. Nie, on właśnie o to chodzi, że może kupić coś takiego, że na co, no.
No wiem, że o to chodzi. Tak powinno być. No.
I idziesz, kurde, i my potem blind test, które według nas najlepsze i możemy strzelać nawet, czy uważamy, że to takie, czy takie. I Seto, jak był ten test z Niklausem, to wyszło na to, że tam najlepiej mu żubr smakuje.
Ale czy ja mógłbym... Aha, które najlepiej smakuje? To ja mogę powiedzieć, które mi na przykład najlepiej smakuje, ale...
Stary. <laughs> Ale nie, bo będą...
I oce-, o, o, ocenić, jak będę miał taką listę rzeczy, jak może na przykład smakować, to ja mogę...
No tak, kopyrowe, stare kopyrowe.
No ale to muszę mieć taką książkę, to ja wtedy mogę na przykład mówić.
Będziemy mieli zapach. Nie, totalnie, totalnie amatorsko, tylko pod różnymi względami.
No ale nie, nie, ja bym chciał mieć taką instrukcję, jaki na przykład może być kolor. I tam będzie na przykład słomkowy, jakiś o, ten oborowy albo coś.
Mhm.
Ja wtedy powiem, jaki to jest, z listy sobie wybiorę.
Stary.
Ale bez uczenia się wcześniej, co jest co.
No oczywiście, że tak.
No to ja to jestem za tym, no.
dziesięć na łeb? Nie. No dobra.
Strzelają się tam, my stąd musimy spadać. Idziemy, może łódką popłyniemy.
No, a patrz, zrzut jest po drugiej stronie.
I...
Szukamy łudy.
A jak jest stopa? To mnie Kejza. Bo serowa stopa, kurde, no.
Jak? Po niemiecku? Nie, fusy.
Fusy.
Ja. Znaczy fus po niemiecku możesz, nie?
Mm.
A może giry na przykład możesz.
Ej, czekaj, bo nie mamy, nie mamy ani pojazdu, ani łódki. Może wróćmy się do tego samochodu. No bo co zrobisz? No przecież nie będziemy biegli przez ten most.
No.
Ty, a może przepłyniemy, ale czuję, że jak zaczniemy płynąć, to ktoś będzie na nas czekał po drugiej stronie.
Ale wiesz, że możesz kilka osób, bo możesz tak, mieć szłapy, nie? Możesz mieć szłapa. Możesz mieć, hopie, fus. Możesz mieć, yy, hopie, gira. Gościu!
Gdzie?
Tu jest, tu jest, Jasiu.
Tak?
Jasiu, w tym budynku. Idź z lewej tego budynku. Ja z prawej patrzę. A, widzę, widzę. Jest w...
Tylko raszuj, bo to jest pewnie Stream Hunter.
Czekaj. Jest w środku.
Leży chyba, zneutralizowałem.
O, gościu obok mnie, gościu obok mnie! Jest... Dobra, on mnie dobije od razu.
Dobra.
A, Jasiu, ładnie, kurde.
Ale tu nie było więcej gości?
A... Nie, to już Steam był. Ale Jasiu go, kurde...
Takich jak widzisz na blisko typów, to musisz ich raszować, bo jak to są Stream Hunterzy, to wiesz, to nie, nie ma czasu co tracić, bo będą widzieć.
Stary, żeś mu w szłapa, żeś strzelał.
Ty tego na... Aha. No dobra, ale to...
Mm.
O kurde, apteczkę miał, wszystko miał, ale fajny lucik. No dziękuję ci, kolego.
Dziękujemy.
Dziękuję ci, przyjacielu mój ty.
Imię. Aha.
Luneta razy dwa. No dobra, powiedz mi, co my mamy z tą strefą robić.
Mówicie, że na moście ktoś kampi? No z tą strefą robimy tak, że ja się leczę i...
No to wsiadamy, wracamy, wsiadamy do samochodu i szukamy jeszcze może łódki tu gdzieś za plecami. Ona gdzieś tu przy parze powinna być łódka. Nie ma tu gdzieś łódki.
Stary, patrz, jeszcze jest strefa. Ta strefa, a widziałeś, jak się strefa w wodzie skończyła raz? Ale to nie było tak naprawdę w wodzie, bo to było pod mostem, ale wszyscy, którzy zostali, byli...
O fuck! Ktoś, ktoś tu jest na tym.
Oj, z drugiej strony, Jasiu.
Nie, nie, tu przy plaży, przy plaży.
Z lewej? Nie wiesz? Z prawej?
Od plaży z budynku. Po prostu był na plaży w budynku. Więc ty idź górą, idź górą.
Dobra, idę górą, ale no to mogę nie zdążyć. Możesz, kurde, nie, nie dać rady.
Nie, nie, ja już jestem full życie.
Nie, nie, górą nie wejdę, ponieważ tu jest zablokowane wszystko. Mm.
Dobra, to ja stąd spadam, Dawidek.
Chodź, Jasiek. A co spadasz, zostawiając gościa na plecach swoich?
Nie, nie, nie wiem gdzie on jest, dlatego na razie jakby go... No biegam, bo się boję, że to jest Stream Hunter, nie mogę stać w miejscu. Ty idź normalnie tam, gdzie on mnie strzelał od plaży, a ja spróbuję tu coś okrążyć.
Ktoś dyma rzucił. A jest, na blisko.
Dobra, ja go mam od drugiej strony, więc czekaj.
Dobra, zabity jest. Yy, to był jeden gość, tak, padł od razu.
Padł od razu? To zlutuj go szybko.
Dobra. Celownik czwórka dla ciebie, jakbyś chciał.
Mam dwójkę.
I... Kurde.
Gdzie ten nasz samochód jest, mi powiedz?
Nie ma, stary.
Bo jak my zaraz... O, jest samochód, dobra, widzę. Boję, że ktoś tu kampi na niego, wiesz? Bo już słyszeli, że idziemy.
Idę do ciebie.
Ty no, yy, tu nie...
Ale tu był motor gdzieś, jak tego gościa zabiliśmy. To jeszcze motor.
Ale tu jest, są samochody, jest i nasz, i ten drugi, i drugi.
To bier.
No ale nie przejedziemy w życiu tego przecież. Znaczy, no nie mamy wyjścia.
O kurde, jak strzeliło mi, to myślałem, że mi ktoś w głowę właśnie strzelił.
No mogę amunicję.
Ty chodź tu do tego samochodu. Ja prowadzę, Dawidek, ty strzelasz.
No dobra. Tylko wiesz, że ta strefa... No trzeba łódką, bo tam na mość...
Chodź, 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 chodź.
Na sto procent na moście są.
No są, ale ja taki slalom zrobię gigant, że kurde masakra.
No to go.
No chyba, że jedziemy na drugą stronę.
Jedziesz.
No nie, no nie znajdziemy już tutaj. Nie znajdziemy już łódki. Trzeba jechać, kurde, setunią tutaj tego typu, okej?
No to jedź. A to nie przy plaży? Plażą? Bo wtedy byśmy łódki zobaczyli. Jeszcze jest szansa pod mostem i za, i za nim.
Oj, wiesz co, tak wątpię, że tu jest jakakolwiek łódka, ale rozumiesz, szansa na to, że nas zabiją, jak będziemy krążyć pod mostem jest duża.
Chodź, jedź przy, jedź przy plaży, please. Ale co tu widzisz? A tam przynajmniej łódkę. Mógłbyś widzieć.
Nie, bo tu już chcę od razu na most wjechać i setą przejechać.
Ale tu na sto procent ktoś jest w tym budynku, na sto procent.
No to stary, tu w tym budynku to mnie nie martwi, mnie martwi po drugiej stronie, jak będzie wcelowany w przejazd.
Co chcesz, na latarnię? No i patrz teraz. Lewa strona, trzymaj się lewej. Dobra.
Dobra. Tylko ja się boję, że się wywalę, wiesz? Jak będę się bujał. Dobra, już strzelają, już strzelają, już mam pół życia. No i nie leżę. Dawidku, koniec po dwóch typów tam było. No i mnie dobiło. No.
To jest twój most, kurde Jasiu, to jest twój most, stary.
Dawidek, no ale szansa na to, że tam będzie była jakaś łódka była. Tu nie było żadnej wzdłuż, a mieliśmy... Ile miałeś yy, plaży? Miałeś tylko pod mostem, tam już więcej plaży nie ma, bo są skały.
Ale jeszcze ludzie piszą na czacie, że yy, kurde kamperzy na moście i jeszcze da...
Dobra, ale nie mieliśmy wyboru, no musieliśmy próbować. No chyba, żebyś się chciał ustawić tu przed mostem i spróbować ich ściągnąć najpierw.